Dzisiaj ja i on, czyli dwukrotny finalista konkursu
Etiud Nowocyrkowych CYRKULACJE.
organizowanych przez Fundację Sztukmistrze. Zapraszam. Tu Otto. Dzisiaj jesteśmy w przestrzeni, którą udostępniła nam Fundacja Sztukmistrze w Lublinie. A ze mną jest Marcin Borkowski. Marcin, pierwsze pytanie do Ciebie. Jak długo zajmujesz się cyrkiem? I przede wszystkim, co Cię do tego zainspirowało?
No to by było już jakieś 12 lat. Byłem wtedy w liceum i tak naprawdę kolega właśnie z tego liceum sprostował moją technikę żonglerską, bo żonglowałem już od dziecka, byłem samoukiem i tak naprawdę żonglowałem od przodu do siebie. Wiele osób zna tą technikę, nie jest zbyt poprawna.
Zawsze można wyczyścić.
Tak.
Kolega Ci wyczyścił technikę. Co dalej tam się zadziało, że już 12 lat trwasz w swojej pasji? Bo to chyba pasja.
No, zaczęło się oczywiście od pasji. Później się okazało, że można na tym zarobić. Później się okazało, że więcej osób nawet się tym zajmuje. Można współpracować z nimi. Dopiero po jakimś czasie nauczyłem się passingu, czyli żonglerki wieloosobowej, co też dodatkowo napędziło tą pasję. I później też poznawałem inne przedmioty, talerzyki, maczugi, co jeszcze, obręcze, nawet cygarbox przez chwilę. Obecnie też żongluję kapeluszami. Tak naprawdę zajmuję się teraz czym mogę. Nawet akrobatykę ostatnio zacząłem ćwiczyć.
A tak precyzując, bliżej Ci do żonglerki i około żonglerskich rzeczy niż do akrobatyki, do, nie wiem, ekwilibrystyka może? Czy ekwilibrystyka też?
Ekwilibrystyka też swoją drogą. Też nauczyłem się jeździć na monocyklu, trochę chodzę po linie, chodziłem na szczudłach pneumatycznych, ale dalej sercem zostaję przy żonglerce, szczególnie trzema piłkami.
Czyli multiskill w podstawie, a w specjalizacji ta żonglerka piłkami, maczugami, passingi i talerzyk.
Jak najbardziej.
<laughs> Czyli Twoją specjalizacją są piłki, czy coś jeszcze?
W sumie obecnie jest też talerzyk, szeroko pojęta manipulacja talerzykiem cyrkowym za pomocą jednego oraz dwóch patyczków. Swoją drogą zainspirował mnie do tego jeden z moich uczniów, który w pewnym momencie mojego życia zaczął mnie doganiać z tymi umiejętnościami, a już wtedy zaczynałem sobie powoli łączyć talerzyk z żonglerką klasyczną.
I dało mi to do myślenia. Postanowiłem poeksplorować sobie właśnie z talerzykiem, wymyślić jakieś nowe techniki, może jakieś manipulacje samym patyczkiem.
Mhm.
I tak zaczęła się w sumie te kilka lat temu moja przygoda z talerzykiem. Nawet stworzyłem swój pokaz, który wystawiłem właśnie na...
O proszę.
Właściwie wysłałem na kolejną edycję cyrkulacji, do których niestety się już nie dostałem, ale obecnie go wystawiam na scenie.
To skoro talerzyk jest twoją specjalizacją, to może też coś nam dzisiaj wytłumaczysz, pokażesz z talerzyka.
Jak najbardziej. Mogę w takim wypadku pokazać kilka technik rozkręcenia talerzyka bez patyczka.
Okej, super.
To jest trochę rzadziej używane.
Więc w dzisiejszym odcinku mieliśmy krótki wywiad, a także będzie za chwilę instrukcja. Instrukcja specjalisty od talerzyka, więc zobaczcie, jak to wygląda i jak to się robi. Marcin za chwilę, mam nadzieję, wszystko Wam ładnie i dokładnie wytłumaczy.
Kiedy połamią Wam się wszystkie kijki do rozkręcenia talerzyka, talerzyk możecie również rozkręcić z rąk. Pierwszy sposób rozkręcenia będzie polegał na użyciu dwóch rąk. Po pierwsze, ustawiamy obie ręce po dwóch stronach talerzyka, a dokładnie palce, 4 palce każdej dłoni. Ustawiamy talerzyk poziomo do podłoża i na początku będziemy używali przede wszystkim dwóch sił. Siły obrotowej z ramion oraz siły wyrzutu z rąk i na początku z nóg. W technice wyłapania talerzyka ważne jest również, żeby odpowiednio ustawić palec. Najlepiej jest złapać na paznokieć, a nie na opuszkę palca. Spójrzmy na to jeszcze raz. Jak mówiłem, talerzyk skierowany idealnie do podłoża. Od kiedy go wyrzucimy, musi być skierowany równolegle do podłoża, od samego wyrzutu aż do upadku. Na początku używamy nóg, siły obrotowej ramion. Kiedy już poczujemy się komfortowo z tym wyrzutem, możemy odjąć nogi. Sposób drugi tak naprawdę jest praktycznie taki sam jak sposób pierwszy, tylko że używamy tylko jednej ręki. Zasada nóg, zasada ruchu obrotowego, tylko tym razem jednym ramieniem, zostaje praktycznie taka sama. Tylko tutaj chwytamy talerzyk wszystkimi pięcioma palcami I tak samo jak poprzednio, jak się poczujemy komfortowo, możemy to robić tylko z ręki. W przypadku, jeśli ktoś ma za małą rękę, możemy spróbować w środku i trochę dokręcić palcami. I oczywiście pamiętamy o zakrzywionym palcu do złapania talerzyka. A tymczasem tyle ode mnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również ja. Dzięki. I co, do zobaczenia. Dzięki wielkie za cierpliwość, za wyrozumiałość. Jest to pierwszy odcinek w tej formule. Mam nadzieję, że Wam się spodoba.